Witajcie ciekawscy. Ci z Was, którzy nas śledzą, wiedzą, że kochamy historię sukcesu pokazujące siłę wytrwałości w obliczu przeciwności losu. To, co powiemy w tym filmie, jest wyraźnym tego przykładem. Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się o niezwykłej i inspirującej historii Andy'ego Destroyera Ruiza. Tak, tego pulchnego faceta, który walczył z gangami i nadużyciami i mimo problemów z otyłością został mistrzem wagi ciężkiej w boksie. Uwierzcie nam, nie chcecie tego przegapić. Andy Ruiz urodził się w Imperial Valley w Kalifornii 11 września 1989 roku. Mimo to przez korzenie i wychowanie rodziców Andy czuł się bardziej Meksykaninem, do tego stopnia, że wytatuował na swoim ciele zdanie Made in Mexico. No i jak wiemy, przysmak azteckich bogów, czyli tacos oraz wiele innych cudów tamtejszej kuchni, Andy ma wymalowane na sobie. Cóż, zamiłowanie do meksykańskich przysmaków doprowadziło do problemu. Andy bowiem miał bardzo dużą nadwagę, przez co musiał znosić kpiny i upokorzenia ze strony osób w jego wieku, a nawet krewnych. Na szczęście kimś, kto zawsze go bronił i wspierał, był jego ojciec, Andres Ruiz. Kiedy Andy miał 6 lat, ojciec zabrał go ze sobą do pomocy w pracy, ponieważ odkąd przybył do Stanów Zjednoczonych, podobnie jak miliony innych Meksykanów, Andres senior był robotnikiem budowlanym. Chyba nie musimy przypominać, że jest to ciężka praca. Stąd mały Andy szybko rozwinął wielką jak na swój wiek siłę. I dlatego, aby uniknąć zaangażowania syna w któryś z licznych meksykańskich gangów, ojciec Andy'ego zdecydował, że boks będzie najlepszym rozwiązaniem dla jego syna. W ten sposób Andy szybko pokazał, jak wielką ma siłę uderzenia i wygrał swoją pierwszą amatorską walkę w wieku zaledwie 7 lat. Jednak ze względu na jego tęgość, znalezienie dzieci w jego wieku, które miały podobną wagę, było prawie niemożliwe. Więc praktycznie zawsze Ruiz musiał walczyć z przeciwnikami znacznie starszymi od siebie. Andy szybko też dostał się pod skrzydła Kubańczyka Fernando Ferreiry, który pomógł rozwinąć niezwykłą karierę chłopaka w boksie amatorskim. Co więcej, Andy miał nawet reprezentować Meksyk na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie w 2008 roku, ale przegrał szansę w walce z Kolumbijczykiem Oscarem Rivasem. Ale rok później, w 2009 roku, Andy zadebiutował i zdobył swoje pierwsze zwycięstwo jako zawodowy bokser. Od tego czasu aż do grudnia 2016 jego kariera bokserska była doskonała, ponieważ pozostawał niepokonany. Zawsze jednak musiał stawiać czoło żartom i upokorzeniom co do wyglądu fizycznego, dlatego zyskał przydomek Destroyer, czyli niszczyciel. Z tytułem mistrza wagi ciężkiej uzyskanego w sobotę 1 czerwca w Madison Square Garden w Nowym Jorku, Andy Ruiz został pierwszym Meksykaninem, który zdobył go w tej kategorii. Ale najbardziej niesamowitą częścią tego niespodziewanego zwycięstwa było to, jak wszystko i wszyscy byli przeciwko Andy'emu. Chociaż po wysłuchaniu historii jego dzieciństwa możemy powiedzieć, że jest już do tego przyzwyczajony. Wszystko zaczęło się dość przypadkowo, kiedy Andy i jego zespół zostali wybrani na zastępczego przeciwnika, gdy pierwszy rywal Anthony'ego Joshuy, Jarrell Miller, został zawieszony za stosowanie dopingu. Co więcej, wydaje się, że faworyt walki, utytułowany Brytyjczyk, jakoś nie docenił rywala. Cóż, aby wam to udowodnić, przed walką wszyscy byli tak pewni zwycięstwa brytyjskiego boksera, że zakłady wynosiły od 33 do 1. Ponadto 21 marca Joshua zamieścił zdjęcie w towarzystwie rapera Drake'a, z następującym tekstem: Walczę, aby złamać klątwę. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, legenda mówi, że zrobienie zdjęcia z Drake'iem to odpowiednik założenia koszulki Poddaję się. Zgodnie z miejską opowieścią, inni sportowcy tacy jak Serena Williams czy Conor McGregor padli ofiarą klątwy, kiedy zrobili sobie zdjęcie z piosenkarzem i ponieśli porażkę w kolejnych swoich starciach. Czy tym razem zadecydowało to samo? Wiele osób wciąż nie może wyjść z szoku po finale tej walki i szukają różnych wytłumaczeń na porażkę faworyta. Pozostaje nam czekać na rewanż, a Andy niech się cieszy zwycięstwem, na które po prostu zasłużył. Co sądzicie, ciekawscy, o walce? Dlaczego Anthony Joshua był tak bezradny w starciu z przeciwnikiem? Czekamy na wasze komentarze i liczymy na lajki i suby. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.